Siemanko, dzień jedenasty. Wczoraj mieliśmy małą potyczkę z jakimś hejterem, któremu nie pasuje cała struktura P S P. Wrzucę wam tutaj w tym wideo parę screenów z jego komentarzy. Powiedzcie, co o tym myślicie, co, czy ta straż faktycznie jest niepotrzebna i powinniśmy być jakby traktowani jak straż miejska, jeśli chodzi o szczegóły. Taka tam mała utarczka słowna pojawiła się w komentarzach. A my co? Dziś jedziemy do roboty, mamy jedenasty dzień wyzwania, także w miarę się dobrze czujemy po treningu wczoraj. Tak jak mówię, ten tydzień, no pogoda jest depresyjna generalnie, w ogóle nie ma nic związanego z wakacyjną pogodą i wakacyjną aurą, także mało jest aktywności pobocznej, no bo też no, nie wychodzimy na spacer, jak jest deszcz, yy, bo to jest bez sensu, nie dość, że się nie chce, dwa, to wszystko potem jest mokre, kółka do mycia, materiał do prania i tak to się wszystko odbywa. Więc mało jest tej aktywności pobocznej, czyli tej spacerowej, którą w zeszłym tygodniu dobrze miałem wykręconą i dosyć nabitą. Także w tym tygodniu trzeba się skoncentrować bardziej na jedzeniu. I co? Jest piątek. Mógłby jechać na przykład jakiś tam burgerek z chłopakami wieczorem na służbie, ale raczej chyba pójdę w kolacyjkę, która będzie trochę lepsze miała makrosy niż turbo burger. Także widzimy się w robocie. Normalnie piątek to jest dzień porządków, gdzie sprzątamy całą komendę. Na przykład jak jest pierwszy piątek miesiąca i jest pogoda sprzyjająca, to staramy się na przykład też umyć okna. Tutaj wszystkie powierzchnie płaskie, łazienki, toalety są w piątki robione trochę bardziej dokładnie. I panowie kierowcy też garaż później, jak będzie okazja, to pokażę, jak to tam wygląda od środka. I co, przebieramy się i zaczynamy robotę.
Po przyjęciu służby standardowo śniadanie i na początek zaczęliśmy wyjazd na zajęcia sportowe, gdzie znów udaliśmy się na basen. I co? W tym dniu generalnie jeśli chodzi o plan sportowy, plan był taki, żeby na basenie przebić ten ostatni kilometr, czyli udało się nam dzisiaj przyładować kilometr i sto metrów i będę sukcesywnie starał się te sto metrów przebijać z każdą wizytą na basenie. Od razu jak wychodziliśmy z basenu, to zostaliśmy wyrwani alarmowo do potrącenia pieszego, potrącenia rowerzysty przez tira, tak więc ubieraliśmy się w pośpiechu, nie zdążyliśmy się tam ogarnąć generalnie. I co? Pojechaliśmy na bombach do właśnie tego poszkodowanego, który leżał na ulicy, twarzą do, zwrócony do jezdni. Był to rowerzysta potrącony faktycznie przez tira. Tam dostał strzała takiego, że no, czekaliśmy na zespół ratownictwa medycznego. My zabezpieczaliśmy oczywiście całe K P P. Jeżeli chodzi o tego poszkodowanego, przełożyliśmy go tam na deskę. I co? No i zabezpieczenie polegało na tym, że po prostu rana głowy była opatrzona przez nas. Jak widać, dosyć spory korek od razu się zrobił, więc jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, która brała udział też w zdarzeniu, pomagała nam kierować ruchem po tym wszystkim. Po powrocie ze zdarzenia musieliśmy ogarnąć tak samo na szybkości obiad, bo już było grubo po jedenastej.
Więc y, zakupy. Dzisiaj też miałem obiad sponsorowany ze względu na te wczorajsze urodziny. sześć kilo karku wjechało, tak więc później mieliśmy jeszcze po, po tym jak przygotowaliśmy obiad, no to resztę porządków. Część chłopaków poszła sprzątać tą komendę. Ja musiałem z kumplem ogarnąć trochę rzeczy związanych z przyczepką, która była ostatnio uzbrajana i przenoszeniem sprzętu tam w S W D, czyli w takim systemie, który jakby kontroluje cały sprzęt, gdzie jest porozkładany w danym momencie na samochodach, czy na właśnie jakichś tam przyczepkach, więc później musieliśmy to powprowadzać do komputera. I co? I tutaj panowie kierowcy w międzyczasie właśnie ogarniali garaż, mamy takiego karchera. Jeżeli chodzi o to, to najpierw wszystko jest zamiatane, wydmuchiwane, jeśli chodzi o jakiś tam piach, syf, który krąży na garażu i później cała tafla tego betonu jest po prostu ładnie, czysto umyta za pomocą właśnie tego karchera. Więc co? Musieliśmy jeszcze uzupełnić jakiś tam sprzęt, który przyszedł z naprawy, no i pojawił się obiad na stole około godziny piętnastej, tak więc karkóweczka, ziemniaczki, mizeria, standardzik, jeżeli chodzi o polską służbę. Później starałem się od razu po obiedzie ogarnąć też część kuchni, żeby na wieczór zostało mniej roboty, bo też jak obiad wjechał o piętnastej, no to planowaliśmy gdzieś tam skoczyć na siłkę koło właśnie dziewiętnastej, żeby to wszystko miało sens, ręce i nogi, tak więc przygotówka tego najbardziej było zarąbane z piekarnikiem, bo coś tam się rozerwał worek i to wszystko gdzieś tam buchnęło, więc trzeba to było mocniej ogarnąć, żeby jutro po prostu chłopaki mogli sobie przyjąć o taki właśnie czysty piekarniczek. Tak nawiasem mówiąc, dobra chemia, kwatermistrze się spisali, jeżeli chodzi o właśnie plamy.
Już kurwa stoi przy portalu przyrostów.
Jeżeli chodzi o mój trening, no to główne zadanie było pięć serii po trzy z podciągania progresywnie. Skończyłem na trzydziestu pięciu kilogramach. To wszystko połączone było ze skokami na skrzynię w ilości sztuk sześciu i później jeszcze ze swingami jednorącz. Takich serii wszystkiego wykonałem pięć. Później były dodatki. Dodatki były w postaci skoków, skipów, przeskoków panczenisty połączonych z mm, tricepsem generalnie. I jeszcze w międzyczasie były przysiady, wstępowanie bokiem plus facepulle. Tam to też było dosyć ciężkie, facepulle były trochę lekko, na powtórzenia hipertroficznie.
To czas, godzina dwudziesta. Trening udało się zrobić bez jakichś tam większych nieprzyjemności. Generalnie ten jeden wyjazd rano
I co? Kończymy porządki mniej więcej. Teraz też kolacja. Wiedzie burger, bo mamy dzisiaj trzech gości na zmianie z innych zmian. Także koedukacyjnie, zapoznawczo, albo raczej też przypominająco, bo też z tymi chłopakami, którzy dzisiaj są u nas w gościach, to normalnie pracowałem. Z jednym zaczynałem pracę, z drugim później on zaczynał ze mną pracę, także yy, burgerek musiał wjechać. No i co? Myślę, że później reszta porządków, żeby już na rano było przyszykowane. Będziemy kleić później tego filma o dwudziestej pierwszej mniej więcej chyba.